Dzień dobry, witamy serdecznie w audycji Rozmowy z Widokiem na Powiat. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest starosta kołobrzeski, pan Mirosław Tesikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie starosto, dzisiaj mamy tutaj kilka tematów na tapecie, że tak powiem. Myślę, że zaczniemy od posiedzenia Komisji Infrastruktury, która odbyła się w terenie. Takie posiedzenie w terenie.
Tak, to znaczy to w zasadzie w każdej kadencji jedno z posiedzeń Komisji Infrastruktury rozpoczynamy tradycyjnie w siedzibie Biura Rady Powiatu i później po zaopiniowaniu materiałów na sesję, po przedyskutowaniu spraw bieżących udajemy się w teren, generalnie w, w obecności pani dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, pani Magdaleny Dąbrówki. Wybieramy sobie odcinki dróg, które chcielibyśmy zobaczyć, czyli niejako organoleptycznie stwierdzić stan tych dróg. No i oczywiście w tym roku jako podstawowy cel naszej wizyty w terenie obraliśmy sobie most w Kłopotowie, ponieważ ten most ten jest zarówno udręką dla mieszkańców, stan tego mostu, jak też jest no, w bardzo poważnym zainteresowaniu naszym. Natomiast choćby z tego powodu, że ostatni przegląd substancji mostowej wykazał ocenę jeden na pięć, czyli stan przedawaryjny. I niestety w związku z tym już wcześniej musieliśmy podjąć pewne czynności związane z odciążeniem tego mostu. Oczywiście obecnie, obecnie widniejące tam szykany, które, które mają zmusić kierowców pojazdów ponadnormatywnych czy tam ciężarowych do zawrócenia. Mostem na dzisiaj można przejechać samochodami o nośności do dwóch i pół tony i to jeszcze jest na tę chwilę w miarę bezpiecznie. Natomiast, natomiast tak jak obejrzeliśmy w terenie, stan mostu faktycznie wymaga pilnej interwencji. Oczywiście wiąże się to z naszymi problemami finansowymi, to znaczy nie tylko powiatu, tylko z pozyskaniem środków na remont tego mostu. Natomiast to już jest decyzja, od której nie odstąpimy, że zabezpieczamy w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok kwoty zarówno na, na poważną ekspertyzę stanu tego mostu i po ekspertyzie mamy, będziemy mieli zabezpieczoną kwotę na projekt, ewentualnie co do e, czynności wynikających z ekspertyzy. Czy to będzie całkowita budowa nowego mostu, czy, czy też uda się ten istniejący most w jakiś sposób wyremontować, naprawić, ale to o tym zadecyduje ekspertyza i, i na to się zabezpieczamy w budżecie odpowiednią kwotą.
Mhm, właśnie o to chciałam dopytać. Mhm. A jak duża kwota musi być?
No, na, mamy dwieście tysięcy na, na ekspertyzę i mniej więcej tyle samo na, na projekt. Ale to jest rzecz płynna, to, to będzie wynikało zarówno z ofert, z przetargu, to, to odpowiednią formułę wykorzystania tych pieniążków z zastosowaniem procedury zamówień publicznych znajdziemy.
Miejmy nadzieję, że ten już, tak jak powiadamy, kłopotliwy most w Kłopotowie w końcu będzie naprawiony.
Tak, kłopotliwy most no, już, już był w zainteresowaniu też jednej z telewizji publicznych, więc, przepraszam, niepublicznych, z jednej z telewizji. Także no, na pewno uciążliwości związane ze stanem mostu dla mieszkańców są ewidentne i tutaj nie ma co ukrywać, jest to bardzo pilne do realizacji.
Mhm. To też dla rodziców, bo dzieci tam wtedy jeździły do szkoły, prawda?
Tak, no, zdecydowanie zwiększyła się ilość kilometrów autobusu, który dowozi dzieci do szkoły, bodajże z sześciu i pół do dziewiętnastu kilometrów. Jest to znacząca różnica, więc, więc na, naprawdę będziemy szukali wszelkich możliwych środków zewnętrznych, żeby ulżyć mieszkańcom.
To teraz zmieniamy temat. Sesja Rady Powiatu już jutro.
Tak, sesja Rady Powiatu już jutro, jest to robocza sesja, będziemy mieli tam oczywiście tradycyjnie zmiany w budżecie, wieloletnia prognoza finansowa, będzie ustale, przyjęcie uchwały dotyczącej stawek za holowanie statków, jednostek pływających, jeżeli ich kapitanowie czy też kierujący tymi pojazdami będą pod wpływem alkoholu. Tak muszę powiedzieć, jest to uchwała obligatoryjna wynikająca z ustawy, natomiast no i z rozporządzeń ministra finansów, który rokrocznie ustala maksymalne stawki do tego cennika, tak mówiąc, ale tak jak jestem już w starostwie dość długo, nie zdarzyło się, żebyśmy praktycznie z tej uchwały skorzystali. Ona być musi, więc radni jutro podejmą tę, tę uchwałę.
Mhm. No i również jutro też rzecz już taka cykliczna, przekazanie odblasków dla policji.
Tak, no to jest tradycją starostwa od wielu, wielu lat, że jak zbliża się jesień, jak zbliża się okres y, tych pluchy jesiennej, gdy deszcz, ciemność powoduje, że piesi, rowerzyści są słabo widoczni, wychodzimy z inicjatywą obdarowania tak naprawdę, bo, bo wiemy, że, że ludzie za często nie, nie chcą kupować, nie chcą wydawać na to pieniędzy, bo też oczekują od, od samorządów, że, że zostaną wspomożeni w tej materii i stąd za blisko dwadzieścia tysięcy złotych kupiliśmy kilka tysięcy odblasków, które W połowie przekażemy naszej policji, która będzie w trakcie swoich i patroli, i spotkań z dziećmi, z młodzieżą będzie rozdawała te, te odblaski i również my tu w starostwie część odblasków też będziemy wydawali potrzebującym, a ilość zdarzeń, wypadków, które mamy, mają miejsce nawet na przejściach dla pieszych, powoduje, że wszyscy powinni być zainteresowani noszeniem odblasków, szczególnie w okresie jesienno-zimowym.
Mhm.
Ja spacerując psem rano, jeszcze ciemno, widzę czasami rowerzystów poruszających się z odblaskami, a często w ostatniej chwili dostrzegam osoby, które w ciemnościach udają się na przystanki autobusowe do pracy, których tak naprawdę nie widać. Jeżeli nie mają elementów odblaskowych, to ich po prostu nie widać. To jest zdrowie i życie. Warto wyposażyć się w te środki odblaskowe, bo one naprawdę mogą uratować życie.
Mhm. Wiem, że ta akcja się cieszy zawsze dużym zainteresowaniem. Te odblaski są świetne, bo są też dla dzieci zawsze. Maskotki są na rowery, na rękę, prawda?
Tak, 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 są różne, mamy, mamy zawieszki, mamy te na taśmy na ręczne, więc naprawdę kto będzie chciał, ilość jest, jest mamy w sumie cztery tysiące zawieszek, cztery tysiące tych zawijanych na, na, na rękę bądź nawet na nogę, bo też widziałem ten sposób noszenia do roweru przyczepianych, więc jest to znacząca ilość.
Mhm, mhm.
Myślę, że, że ci, którzy będą chcieli się to zaopatrzyć, a powinni, będą mieli do tego stosowną możliwość.
Mhm. Świeć przykładem, noś odblask, takie hasło bodajże.
Tak jest, tak jest.
Teraz przejdźmy może do zmiany organizacji ruchu, która wkrótce nas czeka. Co prawda na krótki czas, ponieważ od czwartku do poniedziałku. Związane jest to z uroczystościami Wszystkich Świętych.
Tak, no tradycyjnie musimy w jakiś sposób zadbać o bezpieczeństwo mieszkańców, którzy obchodząc święto zmarłych udają się w okolice cmentarza, na cmentarz, zanosząc znicze, kwiaty, ozdabiając groby, przeżywając obecność na, na grobach swoich bliskich, więc tutaj w związku z tym, że ruch jest zdecydowanie duży w tym okresie, proponujemy i, i, i zarządzamy zmiany w organizacji ruchu. One polegają między innymi na tym, że już w czwartek trzydziestego pierwszego od piętnastej trzydzieści zarówno, zarówno będzie zmniejszona do, dopuszczalna prędkość do trzydziestu kilometrów, zmieni się organizacja ruchu na ulicy Świętego Wojciecha, będzie to ulica jednokierunkowa, patrząc wjazd od strony szóstej Dywizji Piechoty i, i te zmiany przestaną obowiązywać czwartego listopada o godzinie siódmej trzydzieści rano. Już wracamy do starego systemu. Niemniej jednak bardzo proszę wszystkich udających się w okolice cmentarza o zachowanie szczególnej ostrożności.
Ci, którzy będą musieli udać się pojazdami, o, o przestrzeganie, przestrzeganie zarówno wskazań policjantów, którzy będą w tym terenie, jak również oznakowań pionowych, poziomych, dostosowania prędkości do warunków i do obowiązujących zasad prędkości. Więc ja myślę i wierzę w to, bo od wielu lat tak naprawdę poważniejszych zdarzeń nie było w okolicach cmentarza w, w dniu pierwszego listopada i, i w kolejnych dniach, więc myślę, że również nasza, nasza policja, która zwiększy ilość patroli w tamtym terenie, też dopilnuje, żeby wszystko odbywało się zgodnie z obowiązującym projektem zmian na, na te dni, a więc uczcijmy naszych bliskich, ale zachowując jednocześnie zasady bezpieczeństwa dla siebie i dla innych.
Mhm. No ja też zachęcamy do przejścia się spacerem, na przykład do skorzystania z autobusów.
Tak, a, po, a ponadto, ponadto będzie uruchomione dodatkowe kursy komunikacji miejskiej, gdzie na pewno w sposób bezpieczny y, można dostać się na nasz kołobrzeski cmentarz.
Dokładnie. To teraz przejdźmy może do pytań od internautów. Panie starosto, kiedy ruszy przebudowa ścieżki rowerowej i ulicy Fredry?
Tak, to są dwie inwestycje, które mamy w ramach tak zwanego Z I T u, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. Jest to porozumienie trzynastu samorządów, przepraszam, dwudziestu samorządów gminnych i trzech powiatów. I na ten cel my jako Kołobrzeg, powiat kołobrzeski, otrzymaliśmy milion euro i w ramach tej kwoty, oczywiście ona nie będzie wystarczająca, mamy dwie inwestycje, to jest ścieżka rowerowa przy ulicy Mazowieckiej i ciąg pieszo-rowerowy przy ulicy Fredry. I na dniach będziemy mieli już ostateczny projekt przebudowy ulicy Fredry, tej ścieżki pieszo-rowerowej.
Mhm.
I myślę, że jak będziemy mieli projekt z kosztorysem, to na wiosnę ogłosimy przetarg i postaramy się w miarę szybko, ustalimy specyfikacje, warunki, terminy, jak to szybko ma się zdarzyć. I myślę, że to będzie fajna, fajna inwestycja z naszej strony, która upiękni ten fragment naszego miasta od hotelu Solny aż do Kamiennego Szańca.
Mhm. Bo ta ścieżka ma zupełnie inaczej teraz wyglądać, w innym miejscu być.
Tak, ma, ma, ma zarówno być między drzewami, ma, ma być oddzielony ciąg pieszy i, i, i ścieżka rowerowa, więc myślę, że to będzie bardzo udana inwestycja, z której kołobrzeżanie będą zadowoleni.
Mhm. Mhm. I też będzie wygodniej, bo tam ciężko było tutaj się przedostać. Tu były drzewa, tutaj piesi wchodzili na tą ścieżkę, więc może to też ułatwi.
Tak, tak.
I jeszcze jedno pytanie od internauty. Jakie działania podjęła poradnia pedagogiczna wobec skandalicznej sytuacji pobicia się dzieci na terenie szkoły podstawowej numer sześć?
No, widząc to pytanie, poprosiłem panią dyrektor o, o, o odpowiedź na nie i otrzymałem odpowiedź, że, że tak naprawdę no, poradnia psychologiczno-pedagogiczna, która przypomnę od pięćdziesięciu pięciu lat istnieje w naszym mieście, ma całe spektrum zadań, które realizuje na co dzień. Między innymi jest profilaktyka, jest przeciwdziałanie i, i to jest robione na bieżąco. Natomiast w sytuacjach takich, jeżeli się zdarzy coś takiego, to tak naprawdę poradnia nie działa tak jak sąd z urzędu, tylko na wniosek. Jeżeli się do poradni zgłoszą rodzice, dzieci, którzy wymagają konsultacji psychologicznej, pomocy psychologicznej, z całą pewnością, zresztą ta, ta, to się zdarzyło, między innymi na wniosek rodziców i dzieci poradnia realizuje pewne zadania związane z tym zdarzeniem. Natomiast y, tak naprawdę wszystko, co poradnia robi, to się dzieje generalnie na wniosek rodziców i dzieci. I poradnia jest na to przygotowana, zarówno do profilaktyki, do wspomagania nauczycieli, y, nauczycieli pedagogów, y, innych nauczycieli, do, do tworzenia atmosfery, która będzie, która nie będzie sprzyjała takim sytuacjom, a one on, to nie są jednostkowe przypadki. My od czasu do czasu słyszymy o takich, ale to cała działalność wychowawcza szkół, pedagogów szkolnych, psychologów zmierza do tego, żeby tego typu zdarzenia wyeliminować, a jak się zdarzą, to żeby reagować. I między innymi poradnia psychologiczno-pedagogiczna nasza jest do tego przygotowana, ma odpowiednią kadrę i, i, i wykorzystuje umiejętności, żeby zapobiegać takim działaniom, a, a w przypadkach, kiedy wymagana jest interwencja już po takich zdarzeniach, to również poradnia psychologiczno-pedagogiczna takie działania realizuje.
Mhm. Tutaj też ważna jest czujność rodziców, ale tak jak pan starosta powiedział, rodzice mogą się zwrócić do poradni.
Tak, jak najbardziej. Od tego jest poradnia i, i czekamy, jeżeli tylko ktoś odczuwa taką potrzebę, widzi konieczność zainteresowania, ba, jakiejś korekty, profilaktyki ze strony poradni. Od tego jest poradnia i nie ucieka od takich problemów. Po to ona właśnie jest, żeby, żeby na wniosek, na prośbę szkoły, rodziców, samych dzieci podejmować działania i czynności, żeby, żeby ta atmosfera w kołobrzeskich szkołach nie polegała na, na, na poszturchiwaniu się, a bardziej na sympatii, na wzajemnym pomaganiu, na empatii, na wspólnocie uczniowskiej, a nie na wrogich sobie obozach.
Panie starosto, tym sposobem dotarliśmy do ostatniego pytania dzisiejszej audycji, także zostaje mi tylko podziękować bardzo panu i,
Ja również dziękuję za uwagę, za wysłuchanie.
i państwu. Moim i państwa gościem był pan starosta kołobrzeski Mirosław Tesikowski
Dziękuję.
i Sylwia Kilian-Rudowicz. Dziękujemy i do zobaczenia.